Dzień dobry, drodzy widzowie. Witam dzisiaj z pokładu mojego auta. Dawno nie było żadnego filmu na moim kanale, ale to z tego względu, że raz, że byłem chory, a teraz szykuję je na imprezę mojej żony. Nasze takie mini rancho. Buduję domki drewniane, o tam one w tle są. Tutaj parawany będą, parasole. I korzystając z tej okazji, że pada deszcz, to tam parę słów chcę nagrać. Chcę wprowadzić taką nową serię pod tytułem Łysy komentuje. I dzisiaj pierwszy film z tej serii. A mój komentarz będzie się tyczył pani Natalii Janoszek, pana Stanowskiego i generalnie dziennikarstwa w Polsce. Jak wiadomo, Krzysztof Stanowski sprawdził sobie karierę pani Natalii i się okazało, że no, ta kariera w dużym wymiarze jest po prostu troszeczkę podkoloryzowana. No nie będę mówił, że wszystko jest tam zmyślone, ale jest ładnie podkolorowana, bo jednak faktem jest, że w polskich programach już w Tańcu chyba z gwiazdami, i w tym Twoja twarz brzmi znajomo, pani Natalia jednak wykazała się talentem aktorskim, umie śpiewać, umie tańczyć, no wszyscy to widzieli, którzy oglądali te programy. Ja tam tylko urywki widziałem, się tak za bardzo nie interesowałem, bo szkoda mi czasu na takie programy. Ale sprawa tyczy polskich dziennikarzy. No jak się okazuje, nasze dziennikarstwo od lat leży i kwiczy. I właśnie to jest przykład tutaj, który naświetlił pan Stanowski. Pan Stanowski jako jedyny, który sprawdził sobie, wpisał w Google, poszukał informacji na temat tej pani. I tutaj jest dla pana Stanowskiego z mojej strony wielkie wyrazy uznania, że mu się chciało. No wiadomo, on nie robi tego za darmo, bo teraz ma świetną oglądalność z tego powodu. No ale <laughs> inni też by mieli świetną oglądalność, gdyby się tylko tym tematem zainteresowali. Pani Natalia część swojej kariery podkoloryzowała, część może zmyśliła, nie mnie to oceniać dokładnie. No ale czemu my mamy na nią się gniewać? Lubimy bardzo oglądać filmy z łobuzami, gdzie łobuzy są głównymi bohaterami. Na przykład weźmy sobie serię Szybcy i Wściekli. No to tak na dobrą sprawę wszyscy prawie główni bohaterowie tej serii to są przestępcy. Kryminaliści, można by powiedzieć. A my im dopingujemy. I tak samo jest z panią Natalią.
Ona wymyśliła sobie historię. Do tej historii dołożyła parę faktów ze swojego życia, parę faktów trochę podkoloryzowała. No i wyszła świetna składanka, którą polskie media i dziennikarze łyknęli, tak? Była zapraszana do telewizji śniadaniowych, zrobiono z niej wielką gwiazdę. Osiągnęła, można powiedzieć, ten sukces już potem naprawdę swoją pracą w tych programach, w które wcześniej wymieniłem. Ale to jest właśnie bardzo dobry przykład, jak działa polskie dziennikarstwo. Przecież nawet jak człowiek się zainteresuje niektórymi artykułami, na przykład gdzie opisywane są zasady ruchu drogowego, gdzie są jakieś historie sportowców, no to widać, że to jest dno. To, co reprezentują polscy dziennikarze, to jest dno. I niestety trzeba sobie to wprost powiedzieć. Polskie dziennikarstwo niemalże zdechło. A znowu pan Stanowski, jak widać, bardzo się postarał, nawet pojechał teraz do Bollywood. Fajnie troluje <clears throat> karierę pani Natalii. I uważam, że to jest facet, który jest dziennikarzem. To jest naprawdę prawdziwy dziennikarz. Oczywiście to, co ja tu wszystko mówię, ja nie mówię, że wy macie myśleć tak jak ja. To jest moje zdanie. Wy możecie mieć inne zdanie na ten temat, ale ja to tak widzę. Pani Natalia osiągnęła sukces na polskiej scenie i niestety wymyśliła sobie część swojej kariery. Potem karierę budowała, można powiedzieć, od nowa w Polsce. Więc to jest z jej strony sukces, tak? No jak to pan Stanowski pokazał, jeszcze pokaże, bo on się odgraża, mimo tego, że jest postanowienie sądu, że on ma tego nie komentować, ale adwokaci twierdzą, że to postanowienie to sobie można w buty wsadzić. I podejrzewam, że będą jeszcze filmy na kanale sportowym o pani Natalii, ale trzeba jej przyznać, że naprawdę udało się jej w Polsce osiągnąć sukces. To jest tak jak w Stanach mówią, nieważne jak o tobie mówią, aby nazwiska nie przekręcali. A ja znam z własnego życia, że nawet polscy dziennikarze, jak im 3 razy powtórzy swoje nazwisko, zapiszesz i tak w artykule potrafi to nazwisko być przekręcone. Bo ja tak miałem, jak kiedyś startowałem w kulturystyce i zająłem 3. miejsce na Mistrzostwach Polski, to <laughs> facet, który mnie znał, który robił ze mną wywiad, nie wiem, moje nazwisko do druku przekręcone dał. Więc Wszystko jest u nas możliwe. Ale właśnie tutaj sytuacja, którą ujawnił pan Stanowski, też odbiła się troszeczkę echem w środowisku artystów, bo akurat osobiście znam paru aktorów. Może nie jakichś tam tych największych aktorów, ale to są prawdziwi aktorzy, którzy latami grali w teatrze. Jeden był nawet człowiek na etacie w teatrze, bo to były jeszcze, on jest z tych czasów, kiedy jeszcze były etaty pełne w teatrach. Teraz większość aktorów to w teatrze grywa, nie jest zatrudnionych na etacie. Z tego przynajmniej co ja wiem, oni tak sobie mają. I oni właśnie mówią, że takich Natalii u nas, takich karier to jest pełno w Polsce. I ci aktorzy, z którymi rozmawiałem, oni są wdzięczni panu Stanowskiemu właśnie za ujawnienie tej sytuacji, ponieważ właśnie często jest tak, że aktorzy, którzy bardzo wiele poświęcili, żeby być w zawodzie aktora, muszą konkurować z tymi ludźmi mniej uczciwymi albo z tymi ludźmi, którzy mają plecy. I potem się okazuje, że te wszystkie studia, castingi, to wszystko, co ci ludzie robili, jest mało istotne, ponieważ zlecenia ich podbierają ludzie, którzy mają plecy, którzy oszukują albo koloryzują. I naprawdę to jest słabe, bo utrzymać się z zawodu aktora w dzisiejszych czasach to jest ciężko. To nie jest tak jak kiedyś, że aktor miał etat i czy on grał, czy on nie grał, co miesiąc miał wypłatę na koncie. Teraz jest tak, że aktor ma pieniądze tylko wtedy, kiedy on gra. Dlatego dużo aktorów, którzy potrafią śpiewać, śpiewają. Aktorzy, którzy mają talent do mówienia, to prowadzą różne festiwale, różne mniejsze czy większe, prowadzą różne bankiety. Można by powiedzieć, że to oni się sprzedają za małe pieniądze, ale oni muszą cokolwiek robić, żeby właśnie mieć z czego utrzymać swoją rodzinę. I fajnie jeden polski aktor właśnie, który, teraz nie pamiętam nazwiska, to akurat nie jest mój znajomy, który powiedział, że on absolutnie nie będzie nikogo krytykował za granie w słabych filmach, bo po prostu niektórzy aktorzy muszą grać w jakimkolwiek filmie, żeby właśnie utrzymać swoją rodzinę. I za to ci aktorzy są wdzięczni właśnie panu Stanowskiemu, że on wziął, zweryfikował tą historię, bo to dokładnie właśnie pokazuje mechanizm działania innych ludzi i mechanizm działania naszych specjalistów, którzy się znają na gwiazdach. Oczywiście specjalistów przez małe S. Mówimy tutaj o dziennikarzach, którzy się specjalizują w wyszukiwaniu gwiazd, w pisaniu o gwiazdach, a się okazuje, że piszą o ludziach, którzy gwiazdami być nie powinni. Ja się właśnie kiedyś zastanawiałem odnośnie programu Taniec z Gwiazdami, bo moim zdaniem gwiazdy w Polsce się skończyły mniej więcej na 5. edycji.
I o ile pierwszy program jakoś tam zdarzyło mi się oglądać, bo moja żona oglądała to, to potem już nigdy raczej nie oglądałem. A nie, oglądałem jeszcze z Pudzianem, bo Pudzian dla mnie też gwiazdą jest. To jest człowiek, który coś osiągnął. Jedni go lubią, inni go nie lubią, ale to jest jednak sześciokrotny mistrz świata strongman. Z powodzeniem przeszedł też do sztuk walki, gdzie to nie jest proste przerzucić się z siłacza na walczenie. No ale to wszystko. Uważam, że gwiazd w Polsce jest bardzo malutko, bardzo mało ludzi zasługuje w ogóle na miano gwiazd, więc takie jest moje zdanie. Więc z mojej strony naprawdę ogromny szacunek dla pana Stanowskiego. Mimo wszystko, że pani Natalia jest tutaj negatywnym bohaterem, też ogromny szacunek, że udało się w balona zrobić wszystkich poważnych dziennikarzy, poważne stacje telewizyjne, które mają większe budżety niż pan Stanowski, podejrzewam. Chociaż może teraz kanał sportowy ma też spory budżet, bo to jednak nie jest malutki jakiś kanał YouTube'owy, to jest jednak, można powiedzieć, gigant na polskiej scenie. Ale <clears throat> to z mojej strony wielki szacunek dla obojga aktorów, dla aktora pozytywnego, pana Stanowskiego, i dla aktora negatywnego, pani Natalii. I tutaj ja nie chcę absolutnie wziąć i się pastwić nad panią Natalią, bo no mówię, naprawdę ona odwaliła kawał dobrej roboty. Pokazała, że nasi dziennikarze to są głąby. I z mojej strony to tyle. To pierwszy odcinek był pod tytułem Łysy komentuje. Zobaczymy, może ta seria się Państwu spodoba. Więc do zobaczenia w następnym filmie i życzę wszystkim udanego weekendu i wakacji. Pozdrowionka.